Zawsze przychodził przed świtem, zawsze przed rekrutami. Przesuwał mopem po podłodze siłowni, jakby robił to 1000 razy. Kaptur nasunięty, oczy nisko. Nikt nie zwracał na niego uwagi, aż pewnego ranka młody kandydat na Sealsa pochylił się, żeby zawiązać but i zamarł. Tuż za uchem mężczyzny, pod krawędzią wyblakłego kołnierzyka, znajdował się tatuaż. Stary znak, prawie zmyty, taki, który zdobywała tylko jedna grupa mężczyzn i to tylko po przeżyciu czegoś, o czym nikt nie mówił. Witajcie w ludzkich historiach. Zanim przejdziemy dalej, powiedz mi w komentarzach, z jakiego miasta na świecie oglądasz ten film dzisiaj. A jeśli wierzysz, że takie historie muszą zostać usłyszane, naciśnij przycisk subskrypcji i pomóż nam uhonorować tych, którzy nigdy nie mieli zostać zapomniani. Nikt nie znał jego nazwiska na liście służbowej. Był po prostu wymieniony jako cywilny pracownik konserwacji. Codziennie nosił ten sam mundur, szary kombinezon, ciemnoniebieska bluza z kapturem, znoszone buty, które nigdy do końca nie straciły czerwonawego kurzu z jakiegoś miejsca na zachodzie. Pojawiał się każdego ranka punktualnie o 4:30, zawsze przed instruktorami, zawsze przed rekrutami. Nikt nigdy nie widział, jak przybywa. Po prostu tam był, opróżniając kosze, wycierając pot z nie swoich mat, czyszcząc lustra, za co nikt mu nie dziękował. Nigdy nie mówił, chyba że do niego mówiono, a nawet wtedy mówił krótko: dzień dobry, wszystko twoje. Siłownia SEAL Compound nie była jak zwykła siłownia. Nie była głośna, nie była krzykliwa, była święta. Każdy mężczyzna, który przekroczył jej progi, wiedział, że żelazo oznacza ból, a ból był walutą transformacji. Warknięcia, talerze i dyscyplina wypełniały powietrze. Kandydaci wykonywali obwody, aż ich ręce krwawiły, a instruktorzy naciskali na nich mocniej, niż większość ludzkich umysłów mogła pojąć. A jednak każdego dnia, zanim dźwięk kredy i stali przejął kontrolę, on tam był, mopując, zamiatając, uzupełniając zapasy, znikając. Większość młodszych chłopaków nawet na niego nie patrzyła. Byli zbyt skupieni na przetrwaniu dnia. Ale niektórzy starsi instruktorzy zauważyli kilka dziwnych rzeczy. Sposób, w jaki składał ręczniki, precyzyjnie, ciasno, sposób, w jaki układał talerze, zawsze wyważone wagą, a nie tylko rozmiarem. Sposób, w jaki obserwował nowych chłopaków w lustrze, nigdy nie wpatrywał się, tylko obserwował, jakby skanował. Nie nosił słuchawek, nigdy nie miał przy sobie telefonu i choć poruszał się jak mężczyzna w wieku, coś było nie tak. Jego kolana nie strzykały, gdy kucał, ręce nie drżały, a kiedy podnosił 45-funty drążek, żeby przenieść go z jednego stojaka na drugi, robił to z uchwytem, który nie osłabł od dziesięcioleci. Rekruci żartowali kiedyś, że to pewnie jakiś wypalony albo odrzucony. Jeden nawet szepnął: mój tata aplikował lata temu i został odrzucony.
Ale jeden ze starszych instruktorów, były dowódca zespołu o imieniu Mason, uciszył to spojrzeniem. Mason był twardy, cichy i nieskłonny do nonsensu, ale nawet on nie patrzył sprzątaczowi w oczy, gdy przechodził. Baza widziała setki cywilów przez lata, personel kuchenny, kierowcy, kontrahenci. Ale nikt nie zostawał długo. Godziny były brutalne, ochrona inwazyjna. Większość nie radziła sobie z tym środowiskiem. Oprócz niego. Nigdy nie narzekał, nigdy nie brał wolnego, nigdy nikomu nie przeszkadzał. Jedyny szczegół, jaki ktokolwiek kiedykolwiek zapamiętał, był ten. Zawsze miał kaptur na głowie, nawet w pomieszczeniach, nawet w lipcu. Ale pewnego ranka w środku lata, zaraz po brutalnym obwodzie ciężarów, rekrut o imieniu Dawson osunął się na ławkę. Pochylił się do przodu, żeby złapać oddech i zerknął na sprzątacza wycierającego pobliską podłogę. Kaptur zsunął się wystarczająco, żeby odsłonić kawałek skóry za uchem, opalonej, pokrytej bliznami i tuszem. Tatuaż ledwo widoczny pod linią kołnierzyka. Dawson wpatrywał się w niego, mrugając, żeby usunąć pot z oczu. To nie był symbol motocyklowy, nie był plemienny. To był wojskowy, bardzo specyficzny, trójząb przebijający czaszkę. Taki, jaki nosili tylko Sealsi, którzy ukończyli tajne misje poziomu 1, misje, które nawet nie były odnotowane na papierze. Taki rodzaj tuszu, jakiego nikt poza tymi operacjami nigdy by nie miał, ani nie odważył się nosić. Na początku nic nie powiedział, po prostu obserwował, jak sprzątacz wyprostował się, poprawił kaptur i odszedł, cichy jak zawsze, z mopem i wiadrem ciągnącym się za nim, jakby nic się nie stało. Ale od tego momentu Dawson nie mógł przestać się zastanawiać. I reszta kompleksu też. Dawson nic nie powiedział tamtego dnia. Nie był nawet pewien, co widział. Może to był złudzenie optyczne, albo jego wyobraźnia uzupełniała luki z wyczerpania. Ale ten obraz utkwił mu w głowie. Kąt tuszu, styl linii, wyblakła klarowność, która pochodziła tylko z lat spędzonych na słońcu. Sprawdził to tej nocy, sam w swojej koi, przewijając fora, o których nie powinien wiedzieć. Operatorzy, misje specjalne, niepotwierdzone zespoły. Większość z tego to były śmieci, ale niektóre obrazy pasowały, niedokładnie, ale wystarczająco blisko. Trójząb, czaszka, tajne. Następnego ranka Dawson obserwował sprzątacza. Nie wpatrywał się, tylko obserwował. Nie był sam. Inni zauważyli zmianę. Instruktorzy zaczęli wahać się w jego pobliżu. Oficerowie nie pospieszali go. A Mason, były SEAL, a teraz trener, patrzył na niego inaczej. Nieostrożnie, niepodejrzliwie, bardziej jak ktoś mierzący dystans między tym, kim są, a tym, z kim kiedyś służyli. Ktoś w końcu zadał pytanie.
To był Grant, duży facet z Teksasu, który już raz odpadł i wrócił bardziej zgorzkniały. Popełnił błąd, wołając na wpół żartem: hej staruszku, robisz kiedyś coś więcej niż wycieranie potu z podłogi? Siłownia zamilkła. Nikt nie przestał trenować, ale hałas się zmienił. Sprzątacz nie odwrócił się, nie mrugnął, po prostu kontynuował mopowanie zakrwawionego rogu maty, gdzie dwóch kandydatów za bardzo się zderzyło podczas walki. Grant niezręcznie zachichotał. Chyba nie. A potem Mason podszedł do niego. Bez krzyków, bez gróźb. Po prostu nachylił się i szepnął: jeśli chcesz skończyć ten program, zamknij się i okaż trochę cholernego szacunku. To zmieniło wszystko. Grant nie powiedział ani słowa przez resztę dnia. Słowa szybko się rozniosły. Cicho. Niektórzy zaczęli nazywać go duchem. Inni po prostu zwracali się do niego sir, nie wiedząc dlaczego. Nigdy na to nie reagował, ale jego obecność się zmieniła. Nadal był cichy, nadal wcześnie, nadal niewidzialny z przyzwyczajenia. Ale teraz ludzie go zauważali. Poruszał się, jakby mapował pomieszczenie. Oczy zawsze śledziły wyjścia, słabe punkty, postawę. Niektórzy mówili, że wiedział, kto odpadnie, zanim wiedzieli to instruktorzy. A potem pewnego popołudnia wydarzyło się coś, czego nikt nie mógł zignorować. Włączył się alarm przeciwpożarowy podczas obwodu ciężarów. Fałszywy alarm, usterka techniczna nowego panelu sterowania. Ale zgodnie z protokołem siłownia została ewakuowana. Większość rekrutów wybiegła, niektórzy instruktorzy za nimi, ale jeden z kursantów, Simmons, upadł w połowie drogi. Stara kontuzja kolana, pogorszona odwodnieniem, całkowicie się zablokowała. Dwóch chłopaków wróciło, ale zamarło blisko wejścia, gdy dym z uszkodzonych przewodów zaczął zasnuwać korytarz. Nie było jeszcze niebezpiecznie, ale zespół medyczny potrzebowałby co najmniej 5 minut na reakcję. Sprzątaczowi zajęło to 30 sekund. Wszedł prosto w dym, bez wahania, bez sprzętu. Tylko ręcznik owinięty wokół ust. Wyniósł Simmonsa na plecach, nie wlekąc, nie walcząc. Czyste, perfekcyjne noszenie strażackie, jedno ramię blokujące nogę za kolanem, drugie na ramieniu, kontrolując równowagę, jakby ćwiczył to przez lata. Simmons ważył 215 funtów. Sprzątacz nie jęknął ani razu, gdy się pojawił. Oczy miał czerwone, ale stabilne. Delikatnie położył Simmonsa na macie i cofnął się bez słowa. Szef straży pożarnej przybył kilka chwil później. Opróżnili budynek. Wszystko bezpieczne, wszystko w porządku.
Nikt o tym nie mówił. Żaden oficjalny raport nie wspomniał jego nazwiska, ale wszyscy to widzieli. Precyzję, spokój, refleks. A później, tego wieczoru, gdy Dawson przechodził obok wózka sprzątacza, zauważył coś nowego. Małą naszywkę wszytą w przednią kieszeń, ledwo widoczną, czarną nitką na czarnym materiale. Litery wyblakłe, ale wyraźne, jeśli przyjrzeć się wystarczająco blisko. ST6. SEAL Team 6. Taki rodzaj jednostki, która nie potwierdza swoich członków. Taki rodzaj, który nie zostawia papierowych śladów. Taki rodzaj, który sprawia, że mężczyźni znikają, gdy odchodzą na emeryturę. Jeśli odchodzą na emeryturę. I nagle wszystko nabrało sensu. Następnego ranka wszystko wydawało się inne. Nie dlatego, że ktoś coś powiedział, ale dlatego, że nikt nic nie powiedział. Nie było żartów, nie było półspojrzeń, nie było szeptanych pytań w kątach szafek. Tylko cicha zmiana energii, jakby pokój postanowił się skalibrować wokół kogoś, kogo wszyscy źle ocenili. Sprzątacz nadal przychodził o tej samej godzinie, nadal zamiatał ten sam odcinek gumowej podłogi. Ale teraz ludzie ustępowali mu miejsca, gdy przechodził, nie ze strachu, ale z czegoś cięższego, szacunku. Tego rodzaju, o który się nie prosi, tego rodzaju, który trzeba sobie zasłużyć, zanim ktokolwiek go zobaczy. Mason obserwował uważnie. Był cichy od incydentu z alarmem przeciwpożarowym. Nie podszedł do sprzątacza. Jeszcze. Ale tego ranka, gdy rekruci skończyli rozgrzewkowe sprinty, podszedł do szafy z zapasami, gdzie sprzątacz zazwyczaj znikał na 10 minut podczas każdej przerwy. Zapukał raz, otworzył drzwi i wszedł do środka. Sprzątacz siedział na odwróconym wiadrze, pijąc czarną kawę z wgniecionego termosu. Podniósł wzrok powoli, oczy spokojne, nieczytelne. Mason nie usiadł. Po prostu stał tam chwilę, a potem powiedział: byłem w Kandaharze od 7 do 8. Byłeś w tej jednostce, prawda? Sprzątacz nie odpowiedział. Mason skinął głową raz, jakby ta cisza była dla niego wystarczającym potwierdzeniem. Była taka historia, kontynuował. Czarne miejsce poza Helmandem, operacja ratunkowa, zero danych wywiadowczych, zero wsparcia powietrznego. Dwóch mężczyzn weszło, tylko jeden wyszedł. Mówili, że ten, który wrócił, niósł drugiego pół mili pod ostrzałem, zaszył sobie nogę nożem bojowym i zniknął przed debriefingiem. Bez nazwiska, po prostu zniknął. Sprzątacz wpatrywał się w niego, bez wyrazu, bez reakcji. Mason wziął oddech. To byłeś ty?
Chwila ciszy. Potem w końcu sprzątacz przemówił spokojnym, niskim głosem. Nie powinieneś zadawać pytań, na które nie chcesz znać odpowiedzi. Mason się nie uśmiechnął. Tak myślałem. Odwrócił się, żeby wyjść, ale zatrzymał się w drzwiach. Oni myślą, że uczą się dyscypliny na tej siłowni, ale ty uczysz ich czegoś innego. Czegoś, czego żaden z nas nie może zapisać na tablicy. Sprzątacz spojrzał na swoje buty. Będą tego potrzebować, jeśli kiedykolwiek zobaczą to, co ja widziałem. I tak po prostu Mason zniknął. Wieści się nie rozeszły, nie na głos. Ale coś się zmieniło w kolejnych dniach. Pewnego ranka grupa instruktorów znalazła otwarte drzwi szafki sprzątacza. W środku była złożona amerykańska flaga, jedna para pustynnych butów i stara moneta wyzwaniowa marynarki wojennej leżąca na zużytej naszywce z nazwiskiem. Nazwisko brzmiało Hayes, bez imienia, bez stopnia, tylko 5 wyblakłych liter. Tego popołudnia Dawson zebrał się na odwagę, by podejść, gdy Hayes zwijał linę bojową do przechowywania. Sir, powiedział cicho, jeśli naprawdę byłeś jednym z nich, dlaczego tu jesteś? Hayes nie przestał zwijać. Po prostu odpowiedział, bo tu mnie potrzebują. Dawson zawahał się. Dlaczego nikomu nie powiesz? Hayes w końcu spojrzał mu w oczy. Dzień, w którym musisz powiedzieć ludziom, kim jesteś, to dzień, w którym już o tym zapomniałeś. Potem wstał, wytarł ręce szmatką i odszedł. Dawson nigdy więcej nie pytał, ale tej nocy wpatrywał się w naszywkę z trójzębem w swojej szafce trochę dłużej, a kiedy poszedł spać, zasnął, wiedząc, że mężczyzna zamiatający maty może być ostatnią linią ciszy między ich światem a tym, o którym nikt nie mówi. Od tego dnia nikt nie nazywał go już sprzątaczem. Nie na głos. Nadal był tak wymieniony na liście, nadal nabijał cywilną kartę czasu, nadal podpisywał każdy wniosek o sprzęt nazwiskiem, którego nikt nie odważył się powtórzyć bez ściszania głosu. Ale w całym kompleksie, w umysłach każdego rekruta i instruktora, który choć raz dostrzegł tatuaż na jego szyi lub ciszę w jego spojrzeniu, był czymś zupełnie innym. Hayes stał się częścią powietrza, cichą obecnością, która poruszała się po siłowni jak duch z celem, nigdy niczego nie żądając, nigdy nie ingerując, ale jakoś zawsze obserwując. Rekruci zaczęli trenować ciężej, gdy był w pobliżu. Przestali narzekać na zimne prysznice, na bolące kolana, na to, że nie przeszli selekcji. Nikt im nie mówił, po prostu to robili. Bo w obecności człowieka, który nie miał nic do udowodnienia i wszystko do niesienia, ich wymówki cicho umierały. Pewnej nocy, po zgaszeniu świateł, Dawson odciągnął jednego z nowych kandydatów na bok i powiedział: jeśli kiedykolwiek zobaczysz, jak cię obserwuję, nie próbuj go zaimponować. Po prostu nie spieprz.
Dzieciak jeszcze nie rozumiał, ale zrozumie. Mason tymczasem nigdy więcej tego nie poruszał, ani na odprawach, ani w raportach. Nie musiał. Pewnego razu, podczas przerwy między sesjami, zostawił złożoną notatkę w wózku zaopatrzeniowym Hayesa, bez podpisu, tylko trzy słowa. Nadal służysz. Hayes nigdy o tym nie wspomniał, ale następnego ranka liny bojowe były zwinięte ciaśniej niż zwykle, a stojaki do przysiadów były już zdezynfekowane, zanim ktokolwiek przyszedł. Starszy personel kompleksu nigdy formalnie nie potwierdził swoich podejrzeń. Żadne sprawdzenie przeszłości nie wykazało wojskowego zapisu. Żaden plik marynarki wojennej nie pasował do mężczyzny z tą twarzą, ale ci, którzy wiedzieli, jak naprawdę działają operacje specjalne, rozumieli, że najskuteczniejsi wojownicy byli często tymi, którzy nie zostawiali po sobie papierów. Pewnego popołudnia wizytujący dowódca z Coronado rozpoznał go. Przechodził obok otwartych drzwi siłowni, zatrzymał się, wpatrzył się, a potem szepnął do Masona: Nie masz pojęcia, kim on jest, prawda? Mason odpowiedział bez patrzenia. Nie, ale wiem dokładnie, czym on jest. Dowódca nie pytał więcej, po prostu skinął głową i odszedł. Siłownia nadal działała, rekruci nadal się pocili, instruktorzy nadal krzyczeli, ale od czasu do czasu, gdy ktoś bez kontroli upuścił sztangę albo zbyt głośno zatrzasnął drzwi szafki, albo odezwał się nie w porę, Hayes pojawiał się w kąciku ich oka, zaledwie o sekundę za wcześnie, wystarczająco by zmusić ich do wyprostowania się. A czasem w rzadkich, cichych chwilach przed wschodem słońca zatrzymywał się obok lustra, opuszczał kaptur i patrzył na twarz w odbiciu. Tatuaż na jego szyi, kiedyś ukryty, teraz wyblakły z czasem i potem, wciąż mówił głośniej niż jakikolwiek salut. Nigdy nikomu nie opowiedział swojej historii. Nigdy nie ujawnił swojego stopnia, swoich misji ani nazwisk mężczyzn, którzy nie wrócili do domu. Po prostu kontynuował mopowanie mat, zwijanie lin, szorowanie krwi z płytek, aż każdy rekrut, który przeszedł przez tę siłownię, zrozumiał, że legendy nie zawsze stoją na podium. Czasami pchają wiadra z mopem o 4:00 nad ranem, cicho upewniając się, że następne pokolenie wie dokładnie, co to znaczy służyć. Nigdy nie nosił munduru, nigdy nie wydawał rozkazów, nigdy nie prosił o podziękowania. Po prostu pojawiał się wcześnie, cichy, niezauważony i wykonywał pracę, którą nikt inny nie uważał za ważną. Ale za tym mopem i pod tym kapturem kryła się historia, której nikt nie mógł sobie wyobrazić i przeszłość, która nadal czuwała nad miejscem zbudowanym dla najsilniejszych. Bo czasami mężczyźni, którzy widzieli najgorsze, nie mówią ci, co zrobili, pokazują ci, jak to unieść. Więc teraz pytam cię, czy kiedykolwiek spotkałeś kogoś takiego jak on? Kogoś, kogo świat przeoczył, aż jakiś szczegół, gest, spojrzenie ujawniło ciężar, który cicho niósł.
Podziel się ich imieniem w komentarzach. Powiedz nam, czego cię nauczyli, bo tutaj w ludzkich historiach uhonorowujemy tych, którzy nie proszą o uznanie, tylko o szacunek. Dziękuję za oglądanie. Jeśli ta historia cię poruszyła, udostępnij ją, zasubskrybuj, pomóż nam utrzymać cichą moc tych, którzy nigdy nie przestali służyć, nawet gdy świat przestał patrzeć. I następnym razem, gdy miniesz kogoś zamiatającego podłogę, przyjrzyj się bliżej. Pod mundurem może kryć się wojownik.